Zimowe ferie dobiegły końca. Wielkim balem i ucztą na Sapikowym Dworze zakończono zajęcia feryjne.
Dzisiaj właśnie mamy ostatni dzień ferii, ferii pod tytułem Na Sapikowym Dworze. No cóż, wszystko co dobre musi się skończyć. Po dwóch tygodniach wspaniałej zabawy, jak i również ciekawej pracy, bo były pracownie, było robienie strojów, było robienie broni średniowiecznej, robienie garnków, także była i zabawa, i nauka, i to wszystko razem. Dzisiaj się żegnamy. Dzisiaj jest uczta na Sapikowym Dworze, będą tańce, będzie pyszne jedzenie, będzie pasowanie na rycerzy, pasowanie na damy dworu. Także to wszystko dzisiaj. Ale żeby naszym dzieciom nie było tak bardzo przykro i żeby to się dzisiaj tak naprawdę nie skończyło, to jutro mamy dla nich niespodziankę. O godzinie dwunastej w kinie Wolność odbędzie się premiera filmu Na Sapikowym Dworze. Wszystko to, co robiły przez te dwa tygodnie, zostało zarejestrowane kamerą i jutro dzieci wszystkie dostały specjalne zaproszenia, są zaproszeni razem z rodzicami, z rodzeństwem, aby przyjść i jeszcze wspomnieć te dwa tygodnie wspólnej zabawy.
No właśnie, co się działo przez te dwa tygodnie?
Tak jak mówiłam, oprócz tych, tych właśnie takich prac tutaj na miejscu, gdzie pracowaliśmy w poszczególnych, pod okiem mistrzów w poszczególnych pracowniach, były fajne wyjazdy, naprawdę bardzo, bardzo fantastyczne, między innymi do Torunia. Dzieci były w planetarium, zwiedziły Muzeum Piernika, gdzie każde mogło zrobić swój własny piernik i przywieźć go do domu. Zwiedzaliśmy zamki pokrzyżackie w Człuchowie i w Bytowie. Byliśmy na gokartach w Chojnicach, także to takie troszeczkę oderwanie. No i wczoraj mieliśmy taki współczesny Dzień Rycerza, ponieważ przyjechali do nas współcześni rycerze, czyli Straż Miejska, i zaprezentowali nam kodeks współczesnego rycerza, czyli jak postępować, żeby było bezpiecznie, żeby było dobrze, żeby było zgodnie z prawem. Bardzo się to dzieciom podobało. A potem, żeby jeszcze troszeczkę je pomęczyć, szczecinecka grupa rugby przeprowadziła z nimi rozgrywki rugby. Także to wszystko działo się u nas przez te dwa tygodnie.
A od poniedziałku normalna szkolna charówka.
Tak jest, dzieci wracają do szkoły, a my wracamy tutaj do naszych zajęć pozalekcyjnych, także wszystkich, którzy mieli dwa tygodnie przerwy od Sapiku, serdecznie zapraszamy na zajęcia pozalekcyjne, a nasze dzieci feryjne żegnamy na parę miesięcy, bo myślę, że na wakacje znowu się z nimi zobaczymy.
Nie patrzymy w ziemię, głowa cały czas ma być w górze.
Dziś w Starostwie Powiatowym Zarząd Powiatu zorganizował konferencję prasową, podczas której starosta Krzysztof Lis przedstawił wszystkie problemy związane z reformą szkolnictwa zawodowego.
Powiatu w pełnym składzie, a zatem jest to konferencja Zarządu Powiatu Szczecineckiego, że decyzja w sprawie przyjęcia projektu uchwały o zamiarze likwidacji zespołu szkół drugiego lutego mówię o sesji, ale jeżeli Rada Powiatu Szczecineckiego podejmie uchwałę o
Starosta, będąc organem założycielskim dla szkół ponadgimnazjalnych, zamierza na najbliższej sesji Rady Powiatu, to jest drugiego lutego, poddać pod obrady projekt uchwały o zamiarze likwidacji Zespołu Szkół numer trzy, czyli popularnej budowlanki.
zakresie infrastruktury edukacyjnej, wyposażenia i doposażenia, wydaliśmy trzydzieści milionów siedemset czterdzieści trzy.
Likwidacja Zespołu Szkół numer trzy nie oznacza likwidacji budowlanych kierunków kształcenia, gdyż zostaną one przeniesione do Zespołu Szkół Technicznych, który powstanie na bazie Zespołu Szkół numer pięć, czyli mechanika. Reforma ma przynieść oszczędności finansowe bez uszczerbku dla uczniów. Obszerne fragmenty konferencji w dalszej części programu.
Miłośnicy gier bez prądu będą mieli nie lada gratkę. W sobotę w Centrum Konferencyjnym Zamek mogą spotkać się z Michałem Pawlaczykiem, dyrektorem artystycznym Prodos Game.
trzydziestego pierwszego stycznia w najbliższą sobotę w Centrum Konferencyjnym Zamek odbędzie się spotkanie z Michałem Pawlaczykiem, producentem gier bitewnych, na które serdecznie zapraszamy wszystkich. Będzie można posłuchać o grach bitewnych, nauczyć się w nich grać i zobaczyć, jak wszystko fajnie wygląda.
Szczecineccy pasjonaci historii zapraszają na kolejne spotkanie z cyklu Szczecinek, jakiego nie znamy.
Ciąg dalszy spotkań z cyklu Szczecinek, jakiego nie znamy. Po feryjnej przerwie zapraszamy czwartego lutego o godzinie szesnastej trzydzieści do Centrum Konferencyjnego Zamek na kolejne spotkanie z nieznaną hi- historią Szczecinka. Tym razem tajemnice i ciekawostki właśnie tych, tych, tych nieznanych, myślę, że nieznanych wszystkim elementów historii Szczecinka odkrywać będzie przed słuchaczami pani Joanna Powałka, prezes Szczecineckiego Oddziału Polskiego Towarzystwa Historycznego. I wykład będzie nosił nazwę, wykład, prelekcja będzie nosił nazwę o, o Belbuku, miłościwej księżnej i zamkowych duszkach. No i pod tym tytułem kryją się opowieści o szczecineckich legendach.
Rozpoczyna się ostatni feryjny weekend. Mam dla Państwa kilka zaproszeń. Proszę posłuchać. Jutro, to jest w sobotę, w hali w Turowie. Koszykarki Gromu Turowo zmierzą się z Wilkami Morskimi Szczecin. Początek meczu o godzinie jedenastej. Natomiast Fundacja imienia Stanisława Karłowskiego zaprasza wszystkich zainteresowanych również w sobotę do gospodarstwa ekologicznego w Juchowie w godzinach od dziesiątej do trzynastej na warsztaty kulinarne pod nazwą Smakołyki dla ludzi i zwierząt. W programie między innymi pieczenie chałki drożdżowej i przygotowanie kuli ze zbożem dla ptaków. W niedzielę natomiast od godziny szesnastej w hali przy ulicy Wiatracznej kolejna runda rozgrywek halowej Ligi Piłki Nożnej. I to już wszystko w aktualnościach. Za chwilę reklamy, a po reklamach okruchy na niedzielę.